Kwalifikacja pacjenta do zabiegu wybielania jest zawsze poprzedzona zabiegiem higienizacyjnym połączonym z badaniem jamy ustnej. Po upewnieniu się, że nie ma przeciwwskazań, razem z pacjentem wybierana jest metoda, dzięki której zęby zostaną wybielone. Metod wybielania zębów mamy kilka. Są metody gabinetowe, kiedy to pani higienistka zajmuje się całym zabiegiem. Są również metody nakładkowe domowe, kiedy pacjent dostaje od nas indywidualną nakładkę i z tą nakładką minimum 4 godziny dziennie albo śpi, albo w ciągu dnia chodzi. Są też metody wybielania zębów pojedynczych, czyli wewnątrzkomorowe, kiedy lekarz dentysta wybiela pojedynczy ząb po leczeniu kanałowym wewnątrzkomorowo. Nasza dzisiejsza pacjentka wybrała metodę gabinetową, laserową. Zabieg zaczynamy od zabezpieczenia dziąseł płynnym koferdamem. Następnie na zęby nakładany jest preparat wybielający, który aktywowany jest laserem. Do żelu wybielającego dodawane są związki zwiększające absorpcję energii światła laserowego o określonej długości fali. Utleniaczem w przypadku wybielania jest nadtlenek wodoru lub nadtlenek karbamidu.